Dzień dobry. Jest mi bardzo miło, że mogę dziś z Państwem przeżyć tę przygodę i opowiedzieć trochę o tym, w co wierzę. O tym, że niesienie wolontaryjnego wsparcia osobom w krytycznej sytuacji życiowej to nie tylko pomoc, to nie kończy się na pomocy. To również formowanie postaw. Formowanie postawy szacunku, odpowiedzialności, sprawiedliwości i zaradności kolejnych pokoleń wolontariuszy, kolejnych pokoleń specjalistów, ale może nazwijmy ich po prostu ludźmi. Może są po prostu członkami świadomego społeczeństwa, które chcielibyśmy zbudować. Moja mama prosiła mnie, żebym na pewno wspomniała Państwu, że od zawsze byłam kimś, kto nie lubił stosować się do zasad. Do zasad, w których nie, nie poczuwał sensu, w zasadach, których nie widział sprawiedliwości. Do zasad, które tak realnie ściskały nas w swoich ramach. Jednak dzisiaj chciałabym zapytać się Państwa, czy to zdanie pasuje też do Was? Czy ktokolwiek również je słyszał? Jest taka szansa, bo było nas trochę więcej. Nazywano nas małymi buntownikami. Jednak czy zawsze był to przejaw buntu? To nie tak, że od zawsze czujemy trochę, że pewne systemy, pewne miejsca nie są dla nas sprzyjające, że nie popychają nas w kierunku rozwoju. I kiedy czują się źle, po prostu płaczą. Widzą jeszcze dlaczego, ale płaczą. Niesprzyjające systemy od zawsze nie wynagradzały pracy ludzkiej w odpowiedni sposób. Wynagradzały jej wystarczająco dobrze. Myślę, że tak najbardziej realnie mogą odczuwać to ci, którzy mają takie wspomnienie zawodowe, będąc młodymi, ambitnymi, przyszłymi specjalistami swoich, swoich dziedzin, którzy po raz kolejny wychodzą ze swoich darmowych praktyk, ze swoich bezpłatnych studenckich staży, gdzie nie było żadnych rąk, które miały przestrzeń, aby dać im pomoc, aby się nimi zaopiekować. Słyszeli za tym, że mają się cieszyć, że w ogóle znalazło się dla nich jakieś miejsce. Jednak oni niekoniecznie mogli się cieszyć. Często byli wtedy w drodze do swojej wieczorowej pracy, jednak to nie tyczy się tylko studentów. Każdy z nas ma prawo, aby otrzymać godne wynagrodzenie za swoją pracę, aby potem móc godnie żyć i nie martwić się o podstawowe potrzeby, o to, jak je zaspokoić. Jednak ta prelekcja nie jest tylko o narzekaniu. Podczas własnej studenckiej drogi nauczyłam się, że nie zawsze warto jest być tym małym buntownikiem ponad wszystko. Że nie zawsze warto samotnie stawać naprzeciwko zasad, że kiedy oddając się samotnej walce z systemem, pożytkując energię w wyszukiwanie wad, uciekają nam dwie bezcenne wartości życia. Jedną z nich jest szansa. Szanse po prostu pojawiają się. Dla mnie to takie filozoficzne wartości, które mówi się, że wychodzą z naszych wcześniejszych doświadczeń, że są wynikiem wcześniej włożonej pracy. Ale czasami zdarza nam się, że powiemy, po prostu znalazłam się w odpowiednim miejscu i o właściwym czasie. I tym sposobem płynnie przechodzimy do czasu. Czas to druga bezcenna wartość. Kiedyś ktoś znajomy powiedział mi, że czas to taka wartość, z którą nic nie może zrobić. Że możemy oczywiście nadać jej wartość. Możemy robić rzeczy, które są produktywne. Możemy robić rzeczy, które progresują na przyszłość. Jednak nawet kupując sobie dodatkową szansę na przeżycie czegoś ważnego, aby przećwiczyć coś bardziej, marnujemy kolejną jednostkę czasu. Bo czas na samym końcu jest zawsze określoną wartością. Ten, który raz oddamy, już nigdy do nas nie wróci. Ten, który raz zmarnujemy, już nigdy do nas nie wróci. Ten, który raz przeżyliśmy, już nie wróci. Każdy z nas ma sposób na to, aby widzieć więcej. Tylko czasami zamiast widzieć te dobre więcej, zapętlamy się w poczuciu bezradności. W psychologii nazywamy to zniekształceniem poznawczym. W naszej głowie pojawia się myśl, że ta sytuacja jest już tak straszna, że nie jesteśmy w stanie sobie z nią poradzić. Że to sytuacja, z której nie ma już wyjścia. I wtedy czujemy złość. Złość na brak kontroli. Poczucie bezradności. W naszym ciele nie ma już energii, aby działać, aby dać z siebie to, z czym tak naprawdę przyszliśmy, co było w naszej głowie, zanim pojawiła się bezradność. I potem stajemy się tacy, smutni i rozczarowani. Z niewykorzystanym potencjałem, gdzie pasja do naszego zawodu została zabita jeszcze zanim tak naprawdę zaczęliśmy w nim pracować. Jednak codziennie idąc do pracy, pracuję w Gdyni. W Gdyni wszystkie napisy na każdej ścianie zamazywane są w jeden wieczór. Jednak dalej w pewnym tunelu jest tam jeden napis, który do tej pory w jakimś dziwnym sposobie tam jest. Mówi on o tym, że szczęście to zaprzestanie narzekania na rzeczy, na które nie mamy wpływu. Czy wiedzą Państwo, dlaczego buddyści nie rozmawiają nigdy o pogodzie? Dlatego, że nie mają na nią wpływu.
Czy w tym wszystkim chodzi więc o to, aby zmienić po prostu podejście? Aby przestać narzekać na rzeczy, na które nie mamy wpływu? Żeby poszukać w nich dobra? A jeżeli nie jesteśmy w stanie zaakceptować tej sytuacji, to po prostu odejść i przestać się męczyć. To nasze biologiczne dziedzictwo, umiejętność walki lub ucieczki. Kiedy wybieramy się na studia pomocowe, jesteśmy pełni zapału. Pełni zapału i energii do tego, aby pomagać. Chcemy być tym, kto w obliczu trudnej sytuacji staje obok człowieka i daje mu pomoc. Jednak droga do zostania specjalistą w tej dziedzinie jest bardzo trudna. Jest ciężka i długa. Pęd naszego życia, ilość pracy i nauki, którą trzeba przyswoić. Ilość momentów zwątpienia i ta nie, nie odchodząca od nas, nie odchodzące od nas poczucie, że wisi nad nami wielka odpowiedzialność zawodu. Czasami, czasami sprawia, że przestajemy widzieć to, co jest w tym wszystkim istotne. Jest to człowiek. Człowiek, który dziś potrzebuje naszej pomocy. Niektórzy studenci zapytaliby się od razu, a jaki to opis pacjenta? A jaki to rys? Jaki to człowiek? No taki zwykły. Taki jak my, podobny do nas, taki jak inni, których mijamy na ulicach. Jest to człowiek, który kiedyś poszedł do szkoły, ma w życiu kogoś bliskiego, kogoś ważnego. To człowiek, który kiedyś nauczył się jakiejś pracy, dziś musi płacić podatki i chodzić do urzędu załatwiać dorosłe sprawy. Ale tak jak my wszyscy, chce żyć. Wolontariat wsparciowy stwarza nam możliwość do tego, aby w praktyczny sposób wyćwiczyć swoją postawę pomocową. Pracując z ludźmi chorymi, cierpiącymi, uczymy się, że opieka nad nimi to nie zawsze tylko wiedza medyczna i umiejętności, ale to również zrozumienie, że najważniejsze jest dla nich empatia, cierpliwość, szacunek i gotowość do słuchania. Bo z tym słuchaniem, moi Państwo, jest tak, że nie zawsze słuchając słyszymy. Ale kiedy chcemy już usłyszeć, to tak naprawdę czego? Czego mamy nasłuchiwać? Myślę, że rzeczy jest wiele, nie mamy dzisiaj czasu, aby omówić każdą z nich, ale dla mnie najważniejszą są potrzeby. Odpowiedzi idealnego rozwiązania nie ma co zawsze szukać w książkach. Czasami szukamy i nie podoba nam się wcale to, co znajdujemy. Jest tak dlatego, że ich tam po prostu nie ma.
Bo leczenie zawsze jest maksymalizacją jakości życia. Jednak to, jakiego życia my, jakiego życia chcemy, wiemy tylko my sami. Jako wolontariusze jesteśmy świadkami ogromnego cierpienia. Ich duchowej siły, duchowej siły pacjentów, momentów zwątpienia, ale też lęku. To doświadczenie sprawia, że zaczynamy rozumieć, że nie możemy być dla pacjentów tylko wtedy, kiedy możemy coś naprawić, ale też wtedy, kiedy nie możemy podarować rozwiązania. Nasze zainteresowanie buduje coś, co jest w tym wszystkim dla mnie najważniejsze. Jest to poczucie bezpieczeństwa. Kiedy szkolę nowych wolontariuszy, praktycznie każdy z nich zadaje mi zawsze te same słowa, te same rzeczy. Chciałby, żebym dała mu gotowy scenariusz działania, gotowy harmonogram, plan dnia. Najlepiej to listę obowiązków, które musi zrobić, żeby dany pacjent na pewno był szczęśliwy, żeby poczuł, że pomógł. Jednak to nie chodzi o ilość rzeczy, którą odhaczymy, ani też o ich jakość często. Zawsze mówię im, że to, co robimy, to budowanie poczucia bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo to taka myśl, takie otulające nas poczucie, że ktoś jest, że dziś nie będę sam, że ktoś przyjdzie, zainteresuje się mną, posłucha i pomilczy, porozmawia ze mną, da mi dziś pomoc, dziś jestem dla kogoś ważny. Wolontariat medyczny uczy nas także pokory. Pokory przed cierpieniem. Pokory przed nieznanym, przed nieprzewidywalnym procesem choroby. Pokazuje nam, że czasem nie, nie możemy wyleczyć, ale zawsze możemy coś zrobić. Zawsze możemy towarzyszyć i pomóc w poszukiwaniu sensu. Sensu życia, sensu trudnych chwil. Empatycznie słuchając, poznajemy potrzeby. To doświadczenie nie tylko buduje nas jako przyszłych specjalistów, ale również jako ludzi. Idąc ulicą, widzimy, kto i co nas otacza. Otrzymujemy świadomość, poczucie realizmu i wgląd. Cechy, które rozwijamy dla drugiego człowieka, cechy, które rozwijamy w sobie, pomagając drugiemu człowiekowi, jako wolontariusze, zostają z nami później w przyszłej pracy. Budują kręgosłup, o którym nie myślimy chodząc.
Kiedy stajemy się lekarzami, psychoterapeutami, czy kimkolwiek, kto pomaga w procesie, to nie tylko tak, że pomagamy uzdrowić ciało i umysły. Pomagamy też w odnalezieniu poczucia tożsamości. Czasami uda nam się też odnaleźć szczęście i sens życia. Pomagamy w budowaniu ducha, siły i nadziei w tych, którzy nas potrzebują. Wolontariat to nie tylko forma wsparcia innym. To również droga w kierunku samorozwoju. To doświadczenie i wiedza, których nie nauczymy się z książek. To szansa na tworzenie świata pełnego empatii i wsparcia dla tych, którzy go potrzebują. Mam taką myśl, że kiedyś może będziemy w stanie, idąc ulicą, rozumieć innych bez słów. Nie zawsze musimy potrafić pomóc. Czasami po, po prostu możemy powiedzieć, że widzę. Widzę, że jest ci trudno. Widzę, że masz problem. Jak coś, to po prostu jestem. To potrafi dać nam więcej niż jakakolwiek pomoc, bo czasami sami nie wiemy, co może nam pomóc i jakiej pomocy oczekujemy. Może to, w jaki sposób będziemy kiedyś funkcjonować i jakie słowa będziemy mówić, stanie się normą, która później stanie się też prewencją. I wszyscy będziemy szczęśliwsi. Każda chwila spędzona z pacjentem to inna lekcja. Inny kawałek skomplikowanego puzzla, który buduje nas jako ludzi, ale również buduje naszą postawę pomocową. Dlatego teraz chciałabym zadać pytanie z początku prezentacji jeszcze raz. Czy kiedy wybierzemy mądrze, to czy darmowa praca może popłacać? Dziękuję.